Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie, a tym razem bierzemy sobie na tapet stylówki jesienne. Oczywiście moim okiem, dlatego że pokażę Wam stylówki, które ja będę nosić tej jesieni. Jedną z nich już mam na sobie, ale jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Oczywiście też zapraszam do zostawienia łapek w górę i do subskrypcji, dlatego że cały czas idziemy do przodu. Przemy, przemy, kochani. Poprawiam sobie tutaj te... O tak. Teraz mam wszystko ok. To jest moja pierwsza stylowa, czyli dresik Local Heroes, różowy. Notabene jeszcze nie miałam go ani razu na sobie, także mam nadzieję, że tą jesienią w końcu w nim będę chodzić. Ja jestem taka, że jak mi się coś bardzo podoba, to to oszczędzam aż za bardzo. Do tego założyłam, żeby był total look pink. To takie fajne mam forsy jeszcze ze starszej kolekcji, one są takie na platformie. Tu przypasował mi akurat kolor, także wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Do tego narzuciłam kamizelę, czyli chyba must have tej jesieni. Każdy w swojej <laughs> szafie musi mieć bezrękawnik, kamizelkę, zwał jak zwał. Mi się bardzo podoba, to jest ta, którą sobie kupiłam z Zary. Fajnie, bo ma właśnie duży kaptur, wiecie, że ja lubię funkcjonalne rzeczy i ja ją będę nosić i na sportowo, i do sukienki jak najbardziej. I do tego założyłam tą nereczkę z Love Moschino. Bardzo fajnie tutaj mi się wpisała, trochę przełamała tę stylówę. Oczywiście, że mogłabym wziąć mój worek też z Love Moschino, ale to jakoś tak fajnie mi tu przypasowało. Nie wiem, mi się tak wydaje, że to akurat tak, wiecie, super. Także dajcie znać, to jest moja pierwsza stylowa. Za chwilę pokażę Wam następne. Nie zdziwcie się, dlatego że z tego wieszaka będą coraz bardziej ubywać rzeczy, które ja będę dla Was mierzyć i od razu chować na miejsce, żeby tutaj nie stworzyć sobie wielkiego bałaganu. Ale to jest moja druga propozycja i słuchajcie, tutaj sama siebie trochę zaskoczyłam, bo miałam przygotowaną trochę inną stylówę. Zależało mi na tym, żeby pokazać kolor. To jest jeden z kolorów tego sezonu. W ogóle intensywne kolory nie wychodzą na jesień, na zimę z naszej szafy. Nie, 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 zostawiamy je, dalej są w naszej szafie, bo słuchajcie, w końcu właśnie chcemy żyć kolorem, chcemy tryskać energią również jesienią i zimą, kiedy będzie nam zimno. I bardzo mi się podoba, to chyba fajnie mi się tak w miarę udało ograć. Rzuciłam jakiś kolor i później takie kolory bardzo bazowe, czyli czerń, biel, czyli mamy tutaj białe buty Air Force'y, klasyka. To są te spodnie z lumpa, z Primarka, z tego co pamiętam. Bardzo je lubię, one są takie dość nietypowe, przez te kieszenie, takie wiecie, z jajem, coś innego. Do tego mam ze starej kolekcji, to jest taki płaszczyk, koszula, można ją nosić również jako sukienkę, także taki wiecie, wielofunkcyjny ciuch, ja lubię takie.
Kamizela. I właśnie założyłam ją na ostatnią chwilę, mówię, kurczę, to też będzie super wyglądać, bo jak widzicie, to jest dłuższe, czyli tutaj mamy osłonięte nereczki, wszystko jest funkcjonalnie, a to jednak też nam troszeczkę ogrzewa tutaj i zachowuje proporcje, kochani, proporcje. Także super, oczywiście ja podwinęłam rękawy, ale nie musimy tego robić, możemy sobie zostawić długie i do tego już nie szalałam z żadnym kolorem torebki, tylko klasyk, mój worek, ten czarny, wydaje mi się, że też tu super pasuje. I taka mi wyszła stylowa, trochę eksperymentalnie, ale jak się tak ubrałam, mówię, wow, ale super, muszę Wam to pokazać. A jeśli kolor nie wychodzi z szafy na jesień, na zimę, no to słuchajcie, musiałam wejść w moją koszulę. To jest z poprzedniego sezonu Reserved i ona, zauważyłam, że jest albo na wyprzedażach, albo prawie identyczna, jest też w nowej kolekcji, także no, mi się bardzo podoba, zdecydowanie zwraca na siebie uwagę. Fajnie, bo jest właśnie eko skórzana, czyli nawet jak jakiś deszcz pada czy coś, to nam to nie będzie przeszkadzać. Do tego bardzo fajnie mi się wpasowała ta nereczka, wydaje mi się, że super to wygląda. Zresztą dajcie znać, gdyby wystawała gdzieś metka, to tak, jeszcze nie ściągnęłam metki, bez komentarza. Założyłam te nowe spodnie z H&M-u, te w ciemniejszym kolorze, jeśli pamiętacie. O, tak wyglądają, dla mnie są sztosem. No i pod spodem mam też tą bluzeczkę z Reserved. Bardzo fajnie wygląda też ten wisiorek od <laughs> Pawła Laki tutaj, także super. No, rewelacja. Wiadomo, że jak zrobi się trochę zimniej, to zamiast tej bluzki założyłabym jakąś bluzę, ale sądzę, że jest to coś innego. Trochę bardziej może fashion, street fashion, nie wiem, dajcie znać. Dla mnie to nie ma znaczenia. Ja się tak dobrze czuję i wydaje mi się, że fajnie wyglądam. Wiadomo, że różnie dla każdego, ale ja bardzo lubię. Było kolorowo, to teraz jest trochę mrocznie, stonowanie, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, ale o, no widzicie, no chciałam mieć długi rękaw, ale ja po prostu od razu podwijam, to jest mój nawyk, już nie da się z tym wygrać. Tak, nie każdy się tak ubierze i ja o tym wiem. No mam takie rzeczy, więc mogłam je tak połączyć. I przyznam Wam się, że w domu bez oporu, nie? Wiadomo, że wtedy nie miałabym butów. Ale tak, raczej widzę tutaj chyba czarne rajstopy, ale że ja nienawidzę zakładać rajstop i jeszcze cały czas mi się ta nóżka goi, to nie każcie mi ich teraz zakładać. I wybaczcie, nie założę ich dla Was. Więc tak, gołe nogi mam na tą chwilę, ale tak, stara kolekcja Zary butów. Wiem, że one teraz nie wychodzą z naszych szaf, te wielkie traktory. Teraz to w ogóle mokasyny są na takich traktorach masywnych. Widziałam, że Prada chyba Chanel wypuściły takie, jeśli dobrze mówię. Prada na pewno? Tak, chyba Chanel też. W każdym razie założyłam wysokie buty, bo mi się tak po prostu podoba. Nie musicie <laughs> tak nosić, ale to jest moja propozycja do tego, żeby tak wiecie, zrównoważyć ten dół, czyli te buty z tą górą. Założyłam sobie spódnico spodenki, one są super. Zobaczcie, jak fajnie wygląda pupka w nich. Tu mają tego takiego zawijaska. Ja je kupiłam, z tego co pamiętam, na wyprzedaży w Zarze i rewelacyjnie się je nosi. One są w troszeczkę większym rozmiarze, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Zbluzowałam sobie ten sweter, bo to jest taki sweter z H&M-u, też z zeszłego sezonu. On jest, o, <laughs> widzicie? On jest właściwie takiej długości jak te spódnico spodenki i o tyle, o ile samej spódniczki bym tak krótkiej nie założyła, o tyle właśnie te spodenki tutaj bronią to wszystko według mnie. Do tego oczywiście celebrytka Lucky i mój worek. I wydaje mi się, że to jest taka stylowa naprawdę, jestem konkretna kobieta. <laughs> Tu ze mną już nie pogadasz, wiesz, specjalnie mi nie nagadasz, ja się nie przejmuję i wiecie, o co chodzi. Idę z podniesioną głową do przodu. Także to jest według mnie taka stylowa. A teraz może jakiś kolor wrzucimy. <laughs> Zdecydowanie lepiej się czuję w kolorze, no co zrobię. Teraz mam na sobie dokładnie zestaw, w którym kiedyś się gdzieś przewinęłam na chwilę we filmie i bardzo się spodobała ta stylówka, dlatego stwierdziłam, że dobra, pokażę Wam ją, bo właśnie ja z reguły tak się noszę, kolorowo, trochę bardziej na luzie, trochę widzicie tu więcej, tu mniej, różnie. Ale tak, mam na sobie ten nowy sweterek z Reserved. Bardzo go lubię, ten różowy, piękny ma dekolt. Ja z reguły noszę go samego, dopóki jest tak jeszcze w miarę na dworze. Potem pewnie będę zakładać jakieś body albo bluzeczki pod spód. Do tego założyłam bluzeczkę plisowaną i w sumie ta stylowa troszeczkę była ściągnięta z samej siebie, bo pamiętacie, że do stylówki w Reserved chyba ten sweterek założyłam do białej spódniczki plisowanej, a ja mam w swojej szafie taką, to jest jedyna plisowana spódniczka, jaką posiadam. To jest kupiona kiedyś w Tomim, z tego co pamiętam, w Wangrafie chyba. Ona ma taką fajną panterkę, właśnie pomarańczowo-czarną na różowym tle. Bardzo ona mi się podoba, nigdy się jej nie pozbędę. I do tego właśnie założyłam takie śmieszne buty, które kupiłam w TK Maxie chyba. TK Maxie, TK Maxie to wiecie, ja mówię TK Maxx. I takie mają śmieszne tutaj paseczki na gumie, bardzo je lubię. No i do tego mój worek, żeby już tutaj nie wrzucać jakiegoś koloru. Aczkolwiek przypuszczam, że ta nerka jasna też by fajnie pasowała, ale w takiej dokładnie stylowie byłam. No i ja również się zgadzam, bardzo mi się podoba i na pewno nie raz jeszcze będę tak śmigać.
To jest kolejna stylizacja, którą chcę Wam udowodnić, że kolory spokojnie możemy nosić jesienią i zimą. Tutaj mam taki kolor dość nietypowy, ale typowy dla mnie jednak. Ja bardzo go lubię, bardzo dobrze się w nim czuję. I w ogóle tutaj zastosowałam taki zabieg takiego monokoloru, ale jednak rzeczy są w zupełnie różnych stylach. Dlatego, że Adidasy łączą górę z dołem, dokładnie kolorystycznie się wpisują, jak zwrócicie uwagę. W ogóle to są najwygodniejsze buty świata. Adidas Falcon model. Także polecam serdecznie, są różne warianty kolorystyczne na Zalando i nie mam wygodniejszych butów w swojej szafie, naprawdę. Na dole założyłam spódniczkę, która tak naprawdę pewnie nie jedna osoba by stwierdziła, że jest tylko na wiosnę, na lato, a według mnie naprawdę spoko to wygląda. Przełamuje to wszystko, wiecie, w tej chwili moda otwiera się na każde możliwości, dlatego też ja jestem za tym, żeby się otwierać, żeby przekraczać swoje granice i próbować różnych rzeczy. I powiem Wam, że to jest stylowa, którą ja właśnie znowu z Wami spróbowałam i w niej się super czuję. Na górze mam taką kurtko, sweter, bluzę, coś takiego, trochę z klimatem wojskowym, one też cały czas nie wychodzą z mody. Pod spodem mam bluzeczkę z Oysho, a właściwie z lumpkę z Oysho, na pewno już ją kojarzycie. I do tego już nie wrzucałam nic więcej, tylko klasyk, czyli mój <laughs> worek z Love Moschino. No ona mi pasuje, słuchajcie, do wszystkiego ta torebka. Naprawdę ją uwielbiam. Także dajcie znać, co myślicie. Tutaj te falbaneczki robią też taki klimat, że wiecie, tu można coś więcej zjeść. Ale rozepnę to, bo ja sobie to... O. Można też w ten sposób, czyli pokazujemy nasze tutaj ładnie atuty, zarysowania. Wiecie jak jest, że nie jesteśmy bombką, możemy to rozpiąć. Też fajnie to wygląda, jak najbardziej. No jestem ciekawa tak naprawdę, pokazuję Wam tak różny przekrój stylizacji, że jestem bardzo ciekawa, która Wam się najbardziej będzie podobała. Jeden z pierwszych wypadów, nie wiem czy pamiętacie, do lumpka to był zakup tej super szmizjerki jeansowej z firmy Next. Ja ją bardzo lubię, bardzo często ją nosiłam wiosną i latem. I teraz na pewno nie wyjdzie z mojej szafy, w sensie nie przeniosę jej do rzeczy letnich, bo wiadomo, jakieś krótkie spodenki już pochowałam. Ale tak, ta zdecydowanie zostaje na jesień, na zimę, bo ma turbo fajny kolor. Bardzo mi się podoba zestawienie kolorystyczne w ogóle takie, czyli tego takiego Indiana Rose i właśnie tej szarości. Zdecydowanie. Tu też tak sobie zbluzowałam ten sweterek, tą narzutkę, wiecie o co chodzi, ale tak naprawdę znowu możemy sobie to rozpiąć i pokazać, że pod spodem mamy zachowane fajnie proporcje. Tutaj też lubię ten pasek, że on jest dokładnie w tym samym kolorze, czyli możemy sobie otwierać wszystko, kombinować z innymi dodatkami, a to jednak tworzy taką fajną całość.
Także taka stylówka nic, czyli bardzo prosta, szmizjerka, ta narzutka, buty i torebka. No ale mi się bardzo podoba, dlatego chciałam Wam to pokazać. Oczywiście na jesień rajstopki, tak? Możemy tutaj też narzucić kamizelkę i super to będzie wyglądało. Ostatnia już stylizacja, jak widzicie po wieszaku nie ma już nic więcej przygotowanego. I to jest takie też szaleństwo trochę z mojej strony, bo to też jest wyjście z mojej strefy komfortu. Dlaczego? Dlatego, że łączę takie buty z taką spódniczką spodniami, które już wcześniej Wam też pokazywałam. Do tego założyłam tą bluzeczkę z lumpka, z tym takim dekoltem fali. No jest po prostu super i bardzo fajnie mi tutaj pasuje. Do tego sweterka to wszystko założyłam. I teraz <laughs> niektóre osoby, jak popatrzą na mnie, stwierdzą: oh my god, coś ty dziewczyno zrobiła. Do takiego delikatnego sweterka założyłaś tak ciężkie rzeczy, w cudzysłowie oczywiście. Ale właśnie, ja sweterek taki posiadam. <laughs> On jest nowy z metką, kupiłam go w zeszłym roku, ani razu go na sobie nie miałam. Może właśnie dlatego, że chciałam go, wiecie, wystylizować zawsze nuda, czyli z jeansami, po prostu bluzka pod spód, tak jak większość z nas tak chodzi, czyli turbo szybko, wygodniej na temat. I nie mówię, że to nie jest ok, to też jest ok, ale ja tu chcę Wam pokazywać trochę inne stylówy, czyli właśnie coś takiego. Wiadomo, że do tego rajstopa pewnie ciemna może i by była lepsza. Tak patrzę. Nie wiem tak naprawdę. No może ciemna, może cielista, ale wydaje mi się, że jest ok. To są te buty z TK Maxa, co Wam pokazywałam z Twinset. Bardzo fajne są. Zastanawiam się, czy to dobrze wygląda, czy ta długość buta dobrze wygląda teraz do moich nóg. Nie wiem, nie wiem, ale podoba mi się. Zdecydowanie to jest coś innego i może przekonam się w końcu do takich stylówek, chociaż ten sweterek, wiecie, jakie mam uczucia co do niego, że on jest za mdły dla mnie. Nie wiem, nie wiem, jeszcze przemyślę, ale to jest moja ostatnia propozycja. Mam nadzieję, że Wam się taki przegląd stylizacji jesiennych według mnie podobał. Dajcie znać, która stylówka Wam się najbardziej podobała. Wychodziłam wielokrotnie z mojej strefy komfortu dla Was. Mam nadzieję, że to zauważyliście. A ja się z Wami żegnam, kochani. Zapraszam do następnych filmów. Pa!